Na pewno, jak już wiecie, z Tomkinsem przechodziłem e, wszystkie trzy ścieżki kampanii Resident Evil sześć. E, odcinki z nich są na YouTubie, więc zapraszam do odwiedzenia, lajkowania, komentowania, polecania znajomym. E, natomiast jest jeszcze czwarta e, kampania, kampania solo, gdzie gramy Adą Wong. E, kiedy graliśmy w poprzednie e, kampanie, e, spotkaliśmy, spotykaliśmy tą postać e, co jakiś czas i zawsze maczała w czymś palce. E, tym razem odkryjemy, co tak naprawdę robiła, dlaczego ją spotykaliśmy i mam nadzieję, że to będzie coś takiego z przytupem. Zobaczymy. Na razie witam wszystkich. Cześć czat. Widzę, że frekwencja jest dobra. Uf, uf. Trochę mam tremę, dlatego że um, nie pamiętam kontroli już. <laughs> Bo dawno grałem w Residenta. A zobaczymy, może sobie szybko przypomnę. No cóż, zaczynamy. Zobaczmy, jak to nam pójdzie. Kampania. Mhm. Wszystkie przejśnięte, tylko nie Ada. Przejśnięte czy przejdzione, jak się mówi? Okej. Na jakim stopniu przejdziemy trudności? Na normalu czy na weteranie? Już nie pamiętam tamte części, na którym poziomie trudności przechodziliśmy. Zaraz sobie mogę zobaczyć. Na weteranie. No i to będzie na weteranie też. Mam nadzieję, że dam radę. Lol. Hmm? Można na multi grać? Jakimś żołnierzykiem? Serio? Kurde, żebym wiedział, to <laughs> bym z tym kisem przechodził, lol. No dobra. <laughs> Będzie tak. Będzie single. Weteran. Go. Mhm. No i co, startujemy.
<laughs> Łatwo było otworzyć te drzwi. A tą wodę z środka to co wypompowało? Cześć, Ada.
Simmons.
Ada Wong.
Hmm, Simmons.
It's been a long time.
Rip.
Not long enough. I see you still like to play games.
Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal.
What is it you want?
I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future.
Mhm.
Curious?
Not in the slightest.
Niedługo i tak zginiesz, Simmons. Wiemy to z poprzednich kampanii. Spoiler. O skąd nagle ubrania wzięła?
I couldn't resist.
I'm just here to find out what you're up to.
Then by all means, proceed. So you know, level four requires a handprint for access.
Schowku na rękawiczki.
I've made sure you'll be recognized.
You've got my prints on file. You're not playing around, are you?
Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Good luck.
Cheers.
Hmm.
Co ty, Ada, planujesz?
All right, Simmons. Let's see what you're hiding.
Uff. Fajną kuszę. Mam jakieś Uzi. I to chyba na razie wszystko. No, co się czym robiło? Co to jest? Um, jak to się zmieniało? Coś mi powie? <laughs> Nope.
Aha, okej. Trzy strzały mam. Bardzo mało. Jakieś najdy. I to wszystko. Nie mam jakiejś apteczki. Dobra. Ada. Jakie rękawiczki ma. <clears throat> Bum. Ciekawe, gdzie emblemy są. Emblem, wiatrak, wiatrak, emblem. Nie ma.
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
Narazka. W przegrywie. No co, hałasu nie będziemy raczej robić, nie? Spróbujemy po cichu to zrobić. Shit, zobaczył mnie? Chyba nie. A skąd ty masz strzały, ziomuś? Narazka. Zapomniałem, jak się uderza z, z, z piąchy. Czy po prostu... Właśnie. Aaaa! Oh shit. Ała! Fuck me. Aaaa! Fuck.
Ej, kurde. Szczają na mnie. Puść. Chciałem uciekać, czy... Mam z nim walczyć, bo zaraz padnę. Początek gry, ja będę już leżał. The fuck? Co ja robię nie tak? Ewidentnie robię coś nie tak. Fuck. I się mylą przyciski. Ała, leżę. No cóż. Dzięki za oglądanie. <laughs> Lol. The fuck? Co robiłem nie tak? A, od początku. Po pierwsze to nauczymy się kontroli. Trzy strzały. Wejście naboi. Mam te lecznicze, te roślinki, pięć leczniczych, ale jak ich używać? To nie pamiętam. Muszę szybko sprawdzić kontrolę chyba. A właśnie, skilla mam jakieś? Mam. Um, jedynka tabletki. Okej, zobaczymy, czy ogarnę. Trochę będzie lipa, jak będę tak ginął na samym początku. Co, jak reszta gry będzie wyglądać?
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
Zatem, jak oni mnie tam wyczaili? Fuck. Aha. Już mnie mają. Dobra. Zrobimy to tak.
Może to będzie miało trochę więcej sensu. Aha. Nope. Zaraz nie będę miał ammo. Dobra. Została mi tylko piącha. Ła. Zdychaj. Może trzeba było od razu mi nakopać z piąchy. Wow, fuck me. Miałem siły. Aaaa. O fuck, jeszcze następny? No już, już, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ada. Dużo was tu będzie? Au. Pójść. Mam wrażenie, że coś robię nie tak. Siema, Fekusek. Nie mam. Ammo, szybko, szybko, szybko. Cholera jasna. Jeszcze jeden? No, no ja mam. Szybko. Dobra. Mam wrażenie, że robię coś nie tak. No, uwolnij się. Cholera jasna, wstaniesz ty czy nie? Dawaj. Pytasz, co tam, Fekusek? Średnio, bo zapomniałem, jak się gra w Residenta. O, nie mogę teraz podejść, bo tam mi strzela koleś. Znowu zginę, będę musiał od początku zaczynać. Fuck me. Dawaj.
O, następny. Nie. Robię coś nie tak ewidentnie. Chyba za dużo hałasu robię na początku. Nie mam z czego strzelać nawet. Wiedziałem, że to nie przejdzie. Jesz pizzę? Jakąś dobrą chociaż? Dobra, zrobimy to po cichu. Jeśli mi się uda. Hawajska to z ananasem. Nie lubię pizzy z ananasem.
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
Dla mnie to po prostu jest grzech. Okej. Jak tą kamerę się zmieniało? Uff. Jakbym chciał tam zajrzeć, to co muszę zrobić? Poszedł ten ka- A, wraca. O shit. Następny. Nie! Proszę, nie wszczynaj alarmu. Uff. Pocznij trochę. Nie mam takiegoś przejścia takiego. O! To jest pod ziemią. O, szczurek. Pip, pip, uciekaj.
Nie, nie strzelaj! O, fuck me! No, jasne. Super. Spadam stąd. No widzę, tam trzeba wejść. A za mną nie przyjdą? Nie? Rozmyślili się nagle? <laughs> Może to i lepiej. Jeez. Jeez Louise. O!
This must be the new breed I've been hearing about.
Jak to się zmieniało tą perspektywę? No, come on. No, obróć się. Masz coś dla mnie? Nie masz. Uff. Ty masz coś dla mnie. Jakieś beczki. Pewnie wybuchowe. Nie będę tego sprawdzał. Widzę, że Adą jest dużo skradania. Co, mogę to popchnąć? O! Hello. Bo tam koleś patrzy, tak? I się nie odwraca. Trzeba go od tylca wziąć. Szczurki biegają. A. Sio. Oh fuck. To była skrzynka z ammo. Chyba nie będę ryzykował.
Damn it, an alarm.
Mhm. Nie, nie, nie!
Ła, nie padaj! Ada, uciekaj. Szybko. Nie włączał alarmu? Ła. Miałem fuksa. Woleli się ze mną prać. Myślę, że coś na taką małą zagubioną dziewczynką biedną. Nie ma tu jakiejś znajdźki? O, jeszcze jedna skrzynka. Dawać ammo. Więcej skrzynek. O! Proszę bardzo. Jest i emblem. Tylko strzały szkoda. Czy tam bełta, przepraszam. Właśnie to kusze bełty są, a nie strzały. Już tu za cicho jest, nie podoba mi się to. Czy nie podoba mi się, jak jest głośno, ale w horrorowej grze jak jest cicho. Pip, pip, pip. Mama się nie gotuje w tych spodniach? Checkpoint.